Dzień dobry kochani, wiem, że lubicie urbexy, ale chciałam Wam dzisiaj pokazać coś fajnego, fajne miejsce, w którym pracowali wczoraj fajni ludzie i na wiosnę, latem zobaczymy też coś fajnego tutaj na tych klombach. To jest fontanna Trytona i Nereid, tak się nazywa, fontanna z Trytonem i Nereidami w Żagańskim Parku koło pałacu, a wokół fontanny w sobotę kilkadziesiąt osób, wolontariuszy, sadziło róże. I to róże niezwykłe, bo to róże księżnej Doroty. Zostały wyhodowane w Niemczech, tam się urodziły w cudzysłowiu i, i nadano im imię księżnej Doroty. A księżna Dorota Talleyrand-Périgord była tutaj właścicielką tego przepięknego pałacu i mecenaską całego miasta. Do dzisiaj ludzie wspominają jej dokonania. Specjalnie wstałam rano, żeby zobaczyć, czy róże jeszcze są posadzone, czy nikt nie przyszedł i ich nie wykopał. Na szczęście nie, mimo że oddziela je no taki iluzoryczny płotek, tak, przez który można się przedrzeć. Jest więc szansa, że róże przyjmą się, wyrosną i zakwitną. Fontanna na razie nie działa, no ale działała w sezonie, jak było ciepło. Teraz jest przygotowywana do sezonu zimowego. Zobaczcie, jak wygląda pięknie. Fontanna została odrestaurowana jakiś czas temu, bo po wojnie te figury wszystkie były wykonane z cementu. No po prostu w czasach P R L u w te, właśnie w ten sposób dokonywano napraw i odtworzenia takich miejsc jak to. Park też został jakiś czas temu zrewitalizowany i konserwator do zabytków domagał się, aby ławki były białe. No i tak wyglądają białe ławki. Chyba niezbyt fajnie, prawda? Białe ławki wyglądają rzeczywiście ładnie, przynajmniej z daleka. No z bliska już jest inaczej. Żagański Pałac prezentuje się naprawdę dobrze, prawda? Już wkrótce również oranżeria będzie wyglądała no tak jak powinna, tak jak wyglądała kiedyś za czasów księżnej Doroty, bo miasto dostało dofinansowanie na jej remont. I w tej oranżerii, która w tej chwili jest ruiną, będzie czytelnia i będą się odbywały eventy związane z kulturą. To chyba dobry pomysł, prawda? Jak sądzicie? W oranżerii na razie jest składzik, magazynek, ale będzie tutaj kawiarnia i czytelnia.
Mam nadzieję, że ten krótki spacer wokół pałacu w Żaganiu Wam się podobał. Co zobaczyliśmy? Zobaczyliśmy róże, które mają szansę wyrosnąć wokół pięknej fontanny. Zobaczyliśmy brzydkie, odrapane ławki. No cóż, to zrobili ludzie niestety. I zobaczyliśmy piękny park. Jeśli ten film Wam się podobał, to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, do oglądania innych moich filmów, a już wkrótce zapraszam Was na kolejną wyprawę.